Dziś zapraszam Was, chciałoby się powiedzieć, na premierowy test chłodzenia Endorfy Navis F360, ale jak pewnie wiecie, chłodzenie to dostępne jest już na półkach sklepowych, stąd też premiera sklepowa wyprzedziła tą premierę na testy. Tak czy inaczej, zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Shark VPN, czyli wirtualna sieć, która zapewni Wam nie tylko bezpieczeństwo, ale i również prywatność. Przydatna rzecz, kiedy chcielibyście coś obejrzeć, ale nie możecie, bo dana treść nie jest dostępna w Waszym kraju. Mnie to często zdarza się choćby na Netflixie. Można dzięki temu też przeoszczędzić, czy to na biletach lotniczych, czy hotelach. Lepsza kasa w naszej kieszeni niż w czyjejś, wiadomo, o co chodzi. Wśród najważniejszych funkcji znajdziemy rzecz jasna możliwość zmiany lokalizacji, do wyboru jest ponad 3000 serwerów. Mamy też opcję blokowania reklam, plików cookies czy też bypassera. VPN zadba też o nasze dane dzięki 256-bitowym szyfrowaniu AES, jak i prywatnym protokołom DNS. Co istotne, Shark VPN danych nie monitoruje, nie śledzi, jak i nie przechowuje. Używać go można nie tylko na PC-tach, ale także urządzeniach mobilnych, konsolach, a nawet Smart TV. Można też wybrać opcję statycznego IP. Jest także coś takiego jak kill switch, czyli odłączenie od neta w przypadku przerwania połączenia z siecią VPN. W opisie tego filmu macie linka do produktu, a z kodem blackwhite TV dodatkowo 85% zniżki, jak i 3 miesiące w gratisie. Gdyby Wam się Shark VPN jednak nie spodobał, to w ciągu 30 dni możecie wystąpić o zwrot kasy. Także nie ma ryzyka. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Pozwólcie, że na temat samego chłodzenia zbytnio skupiał się nie będę, jako już niedawno całkiem robiłem testy Navisa F280, jak i F240. Skupię się tylko na tych najważniejszych rzeczach. Rzecz jasna, mam tutaj większą chłodnicę, jak sama nazwa wskazuje, taka, która pomieścić może 3 wentylatory 120 mm. Są to rzecz jasna fluktusy, które wkręcają się od 250 do 1800 obrotów na minutę. Łożyska to Fluid Dynamic Bearing i jak widać są one już zamontowane na chłodnicy zaraz po wyjęciu z pudełka. Węże jak widać są w oplotach, ich długość to 46 cm, także nie będzie problemu, gdybyście chcieli zamontować to AIO na przodzie obudowy. Zasilanie blokopompy to przewód SATA, który podłączacie oczywiście pod zasilacz, ale możecie również regulować ich obrotami, ponieważ z niej wychodzi drugi przewód, ten podłączacie pod płytę główną i macie zakres regulacji od 1600 do 2600 obrotów na minutę. Łożysko ceramiczne, duża miedziana podstawa, która bez problemu pokryje wszystkie mainstreamowe procesory dostępne na rynku. Co do kompatybilności z podstawkami AMD, AM4, AM5, oczywiście FM1, FM2, no i niemalże wszystkie Intele od LGA 2011 poczynając, kończywszy na LGA 1700. Warto zaznaczyć, że profil chłodnicy z wentylatorami to 54 mm, czyli o 2 mm więcej, aniżeli w większości przypadków, jeżeli chodzi o chłodzenia AIO. Może mieć to znaczenie w momencie, kiedy montujecie to chłodzenie na górze obudowy i macie powiedzmy wysokie moduły pamięci RAM, także na to trzeba zwrócić uwagę. Montaż chłodzenia, dokładnie chodzi mi o blokopompę, bardzo prosty, zarówno na podstawkach Intela, jak i AMD. Jedna osoba spokojnie sobie z tym poradzi i to ogarnie. Ale w tak zwanym międzyczasie wyniknęły dwie sprawy, o których chciałem Wam powiedzieć i obydwie dotyczą podstawek Intela.
Mianowicie, chciałem sobie sprawdzić Navisa F280 z Intelem 13900K na płycie Z690. No i okazało się, że instalując blokopompę według sztuki, czyli tak, aby logo pozycjonowane było prawidłowo, niestety węże haczyły o radiator na sekcji zasilania. I taki problem będzie występował w wielu przypadkach, gdzie płyty będą miały bardzo rozbudowaną sekcję, a dokładnie radiatory na tej sekcji zasilania. Trzeba będzie po prostu pompę odwrócić, tak aby węże skierowane były w kierunku banków pamięci RAM. Druga rzecz to backplate, którego użyć trzeba w przypadku montażu na podstawkach Intela. On ma takie gumowe podkładki, grube i dość sztywne. Mocno one amortyzują, także trzeba uważać przy dokręcaniu kołków dystansowych do backplate'a poprzez oczywiście płytę główną, ponieważ w tych otworach na płycie głównej często, znaczy wokół tych otworów znajdują się często ścieżki. I zbyt mocno dokręcając ten kołek dystansowy, możemy te ścieżki po prostu uszkodzić. Tyle z ważniejszych rzeczy. Za chwilkę zobaczymy, jak chłodzenie sobie poradziło z podkręconym Ryzenem 1700X na 3,8 GHz z napięciem 1,4 V. I tutaj na chwilkę się zatrzymam, bo często wiele osób pisze w komentarzach, dlaczego używam tak słabego procka do testowania właśnie chłodzeń. Otóż taki słaby on nie jest, bo na takim OC pobiera okolice 200 W. Także naprawdę dużo. Poza tym jest bardzo wdzięczną jednostką do testowania kulerów ze względu na rozłożenie rdzeni i bardzo dobrze można wykazać różnicę pomiędzy poszczególnymi chłodzeniami. Czego nie da się powiedzieć o nowych Ryzenach, czy nie nowych już, ale o Ryzenach 5000. Tam poprzez rozłożenie rdzeni na procesorze wykazanie różnic pomiędzy chłodzeniami jest bardzo ciężkie. Nie wspomnę o Intelach 12 i 13 generacji, gdzie wiadomo, co sztuka to inne temperatury. Ja na przykład mam procka i9 12900K, który łapie maksymalnie 88 stopni, a miałem na przykład inną sztukę, którą kupiłem i ta łapie prawie że 100 stopni Celsjusza. Do tego dochodzi jeszcze kwestia zapinki samego sokietu. No nie wspomnę oczywiście o Ryzenach 7000, tutaj jest masakra i do testów chłodzeń się one nie nadają. Także sądzę, że właśnie ten Ryzen, którego ja używam, jest bardzo, jak mówię, fajną sztuką, która dobrze potrafi wykazać różnicę pomiędzy chłodzeniami, a o to chyba w tych testach chodzi. Ok, także zobaczmy teraz, jak sobie Navis F360 poradził. Zaczniemy od temperatur na wentylatorach ustawianych przez płytę główną. Tutaj Navis F360 plasuje się na pierwszym miejscu, choć przyznać trzeba, że różnice pomiędzy kolejnymi trzema kulerami w zestawieniu są marginalne. Jest to zdecydowanie ciche AIO, poziom głośności z odległości 30 cm delikatnie tylko przekroczył 37 dB. I co warto zauważyć, Navis F360 jest zdecydowanie cichszy od F280. Przy znormalizowanym poziomie głośności 39 dB mamy drugie miejsce, gdzie zaledwie o 0,2 stopnia przegrał on z chłodzeniem Thermaltake. Także różnica wydajności marginalna, ale za to w cenie kolosalna. I na koniec zobaczcie jeszcze wykres ze wszystkimi do tej pory testowanymi chłodzeniami, włączając w to powietrzne.
Czas na kilka słów podsumowania. Wprawdzie Endorfy Navis F360 nie zdobył tytułu najwydajniejszego chłodzenia w moim zestawieniu. Brakło naprawdę niewiele. 0,2 stopnia Celsjusza, żeby zrównać się z Thermaltake'iem. No ale trzeba wziąć pod uwagę też cenę tych chłodzeń. Thermaltake prawie 1400 zł, Navis 520, więc nie wymaga to chyba komentarza. Bardzo wydajne chłodzenie, być może niewiele wydajniejsze jak 280, jak Navis F280, bo 1,1 stopnia Celsjusza. Podejrzewam, że gdybym użył procesora z wyższym TDP na poziomie 250 W, to różnice byłyby troszeczkę większe, 2, być może nawet 3 stopnie. Co nie zmienia faktu, że no naprawdę chłodzenie wydajne, w dobrej cenie. Czy warto dopłacać te kilkadziesiąt złotych różnicy względem 280? Moim zdaniem nie, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę kompatybilność z obudowami, bo bardzo często na górze obudowy ciężko będzie posadzić Wam 280 i łatwiej wejdzie Wam 360. Tak naprawdę bardzo fajne chłodzenie, cicha, mega cicha pompka, nie mam żadnych uwag. Generalnie 360 jest cichsza na ustawieniach tych defaultowych, standardowych według krzywej ustawianej przez płytę główną od 280. Także pod tym kątem też warto to rozważyć. Ponad 1 dB, także sporo. Pamiętajcie o tym montażu na podstawkach Intela. Nie dokręcajcie za mocno kołków, żeby nie przesadzić, nie uszkodzić tych ścieżek na płycie głównej. Oczywiście tam te ścieżki się znajdują. Moim zdaniem Endorfy powinno dorzucić w komplecie jakąś podkładkę, jakieś podkładki. Takie jest moje zdanie. No i też pamiętajcie, że na niektórych płytach, tutaj głównie to dotyczyć będzie się Z690, Z790, nie zawsze będziecie mogli zainstalować blokopompę według sztuki, czyli tym logiem pozycjonowanym prawidłowo. Oczywiście poza tym dyskomfortem tego logo nic złego się nie stanie, jeżeli tą pompkę odwrócicie w drugą stronę. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Linka do chłodzenia macie w opisie tego filmu. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.